Zostawmy teraz zapatrywania polityczne. Ktokolwiek by w Polsce nie rządził, to będzie miał tyle osób, które są za tym rządem, jak i tyle samo osób, które są przeciwko temu rządowi. To jest naturalne, ponieważ narody mają na ogół swoje przekory, a już w polityce tym bardziej. Ale fatalnie by się stało, gdybyś, gdybyśmy zostali sami.
Nummer zehn. Und?
W piosence Bajmu zostaliśmy sami.
Ah, sorry. Zu heiß für euch, Jungs.
Für Ihre Schokoladenfüllung tun Sie wirklich alles.
Wielce szanowni panowie rabini, na czele z panem rabinem Michaelem Schudrichem, naczelnym rabinem Rzeczypospolitej Polskiej, szanowni panowie ministrowie, wielce szanowni państwo, przede wszystkim bardzo dziękuję. Dziękuję za to, że po raz kolejny radość i modlitwa i błogosławieństwo święta świateł chanukowe przepływa także i płynie z Pałacu Prezydenckiego.
Tak.
To po pierwsze, bo dla nas jako
Tak.
Czyżby nasz kraj
ludzi wierzących tutaj w Rzeczypospolitej
miał się dać w coś
Mhm.
ta łączność z Panem Bogiem, modlitwa, ta współobecność
wkręcić?
Tak.
ma bardzo ważne znaczenie.
Tak.
Ja się na razie, na razie zatrzymam na tym, co powiedziałem, ewakuację.
A więc dziękuję, że
Tak.
panowie rabini jako przedstawiciele społeczności żydowskiej w Rzeczypospolitej, ale także i poza jej granicami, jesteście dzisiaj z nami po raz kolejny w tym chanukowym czasie, w czasie Święta Świateł, po to, by tutaj zapalić chanukowe świece, po to, by wygłosić słowa błogosławieństwa, po to, by się modlić.
Tak. Tak. Tak.
Ale dziękuję także i za osobiste, niezwykłe przeżycie, jakie wiąże się z dzisiejszą panów obecnością tutaj
Tak. Tak, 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 tak.
w piętnastą rocznicę
A kolega Jackowski zasłania twarz.
pierwszej Hanuki w Pałacu Prezydenckim w historii Rzeczypospolitej Polskiej, kiedy na zaproszenie pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego tutaj przybyła społeczność żydowska po to właśnie, aby wraz z prezydentem
Nie chcę tego widzieć. Co myślisz, Krzysztofie, o tym, o tych Hanukach? Powiedz, przesyłam ci tą informację. Nie zasłaniaj twarzy. Powiedz to odważnie.
Rozszczelnienie.
Rzeczypospolitej, jego małżonką i współpracownikami to
Rozszczelnienie.
Ha.
tą radość chanukową dzielić. Radość Święta Świateł, radość tej wyjątkowej łaski, jaką Pan Bóg obdarzył
Wie o czymś, co nazywa rozszczelnienie.
Rozszczelnienie.
swój lud wybrany
Swój lud wybrany.
Prowokacją.
w tysiąc sto sześćdziesiątym czwartym roku przed naszą erą. Dawno, dawno temu, głęboko w czeluściach historii.
Tak.
Kiedy już Izrael w znaczeniu narodu, ludu był związany i złączony z Panem Bogiem.
Tamto wydarzenie i chanukowe święto jako święto radości ma w gruncie rzeczy, w moim osobistym przekonaniu, bardzo głęboki duchowy wymiar i bardzo głęboki symboliczny wymiar również.
Tak. Tak. A co na to Jackowski?
Bo jeżeli weźmiemy pod uwagę tamte historyczne, legendarne wydarzenia, kiedy to powstańcy pod wodzą Machabeuszy pokonali wojska helleńskie, przepędzając je z Jerozolimy i odbijając, odzyskując z ich rąk okupowaną wcześniej świątynię jerozolimską, wyrzucając stamtąd pogańskie bóstwa, przywracając tym samym obecność Pana Boga w tym świętym miejscu, nagle znaleźli się w dramatycznej sytuacji.
Uciekaj.
Mieli tylko jedną czarę oliwy, która wystarczyłaby w normalnych warunkach na jeden dzień, według normalnej ludzkiej miary.
Kurde.
Tymczasem na uzyskanie nowej oliwy i poświęcenie jej potrzeba było dni osiem, aby przygotowana została we właściwy, przewidziany
Tytuł. Rozszczelnienie. Miasta się zamykają.
Miasta się zamykają.
zasadami religijnymi sposób. I cóż się stało?
Ludzie naprawdę się boją.
Ta jedna czarka oliwy wystarczyła na te osiem dni, które potrzebne były do przygotowania tej oliwy.
Rozszczelnienie. On o tym wie. Prowokacja. Pamiętacie wcześniejsze moje wizje? Że będzie się mówiło o czymś, co nie będzie prawdziwe.
Co to w istocie znaczy? To nie tylko znaczy to, że Żydzi chcieli być z Panem Bogiem,
Przestraszeni. Że być może w naszym kraju Polski wejdzie trzy strefy.
chcieli, żeby Bóg był obecny w ich świątyni, chcieli móc w swoim świętym miejscu oddawać Panu Bogu hołd i cześć, modlić się.
Ale to nie będzie prawdziwe.
Mówi prezydent.
Ale to przede wszystkim znaczyło, że Pan Bóg chciał, żeby to czynili,
Ale reagować będziemy tak, jak na prawdziwe.
Pan Bóg chciał.
bo ich wybrał.
trzydzieści milionów dał.
I pokazał to, że ich wybrał właśnie przez to, że wystarczyło im tej oliwy. I to jest najbardziej niezwykły element tej historii. Patrząc na nią, śmiało można powiedzieć tak, Pan Bóg pokazał, że to jest Jego naród wybrany, albowiem udzielił mu tej łaski, tego cudu, że tej oliwy dla symbolizowania obecności Pana Boga w ich świątyni i wśród nich wystarczyło.
Wezmę jeszcze sobie tego pana Bidena. To pierwsze poczucia. Ja nie wgłębiam się dalej, bo to już logika wygrała. Poczucia pierwsze.
W nadprzyrodzony absolutnie sposób.
Nie miejcie mnie za szaleńca.
Mówi prezydent.
Dlatego to jest święto radości.
Bardzo dużo
Dlatego to jest święto radości, dlatego to jest święto dumy.
ciał ludzkich.
Nawet w najtrudniejszych czasach.
Mówi prezydent.
Widzicie, że
Zawsze nim było. Zawsze dodawało otuchy.
potrafię to robić.
Zawsze dodawało mocy
Staram się być jak najbardziej poważny.
narodowi. Tchnąc wiarę właśnie w tą niezwykłą, wyjątkową opiekę Najwyższego.
Wraca. Już, już, już. A, bo ja tu Google Maps, dobrze.
Dlatego jest dla mnie także i dla moich współpracowników wielką radością, że dzisiaj możemy na ręce panów rabinów dla całej społeczności żydowskiej u nas w Rzeczypospolitej, jak również i poza granicami złożyć najserdeczniejsze życzenia.
Biden, tego się nazywa Nice Joe Biden. Czyli teraz weźmiemy, teraz weźmiemy grafikę.
Życzenia wesołej Hanuki, życzenia wspaniałych, wspaniałych świąt, radosnych, właśnie pełnych zadumy, ale takiej radosnej zadumy i pełnych dumy.
Aha.
Dumy z tego, kim jesteście i jacy jesteście.
O! Tak, o tak.
I chciałem podkreślić, że Lech Kaczyński zaprosił społeczność żydowską tutaj do Pałacu Prezydenckiego piętnaście lat temu, dlatego że jej współobecność w Rzeczypospolitej od tysiąca lat uważał za niezwykle ważną.
I gdzie wy jesteście? Tak.
Was essen wir jetzt eigentlich zu Weihnachten?
Kartoffelsalat mit Würstchen?
Also Oma will Gans und ich esse ja eh alles, außer Fleisch. Also wie immer, dann gibt's halt Lachs.
Mam nadzieję, że to
Endlich wieder Weihnachten mit allem, was dazugehört. Genieße, was dir am besten schmeckt, mit unserer Eigenmarke Gourmet zum Original Aldi-Preis.
Haben Sie Fragen im Praxisalltag? Antworten gibt's beim A O K Praxistalk, dem Podcast der A O K Niedersachsen.
jeśli chodziło o fikcję, którą bardzo uwierzymy.
Za niezwykle mocno wpisaną w historię Rzeczpospolitej. Za element współtworzący dzisiejszą Rzeczpospolitą także w jej elementach kulturowych, co bardzo mocno chcę podkreślić.
Tak.
Nie tylko, co zawsze mówię, że te tysiąc lat współistnienia narodów, te tysiąc lat, kiedy ludzie się spotykali, często pobierali się ze sobą, to po tym tysiącu lat trudno powiedzieć, ile każdy z nas ma w sobie krwi żydowskiej. Bo ona po prostu jest, płynie w żyłach.
Powiem wam tak.
Płynie w żyłach.
Ale jest przede wszystkim częścią tej ziemi, co bardzo mocno chcę podkreślić.
Teraz Bergman, ale to jak patrzyłem się w komputerze na jego zdjęcie, zanim wydrukowałem,
Mm.
Jest też
to pierwsze wrażenie, jakie odniosłem, poza.
jakąś specyficzną,
Nie, że poza czymś on jest, tylko że on jest pozą.
jakimś specyficznym zbiegiem historii to, że ten pierwszy przywilej, który został nadany społeczności żydowskiej tutaj, wtedy jeszcze w Polsce, która była królestwem, choć w tamtym czasie nie było króla, w tysiąc dwieście sześćdziesiątym czwartym roku przez Bolesława Pobożnego.
Jego, jego charakter prezydentury jest pozą. Jest po prostu osobą prezydentem. Poza. I w tym odczuciu pierwszym, jakie poczułem, mógłbym powiedzieć, że oczywiście to jest tylko domniemanie, moje poczucie, e, a nie realność, ale on jest pozą.
To było dokładnie tysiąc trzysta lat po tamtym sto sześćdziesiątym czwartym roku przed naszą erą. Po tamtym, po tamtych wielkich, ważnych wydarzeniach w Jerozolimie, które w jakiś sposób ukształtowały historię i w jakiś sposób ukształtowały dalsze losy narodu wybranego.
Jest ten przywilej symbolem obecności Żydów w Polsce, ich miejsca w Polsce, roli, jaką władcy Rzeczypospolitej, bo później ten przywilej był wielokrotnie potwierdzany, choćby przez króla Kazimierza Wielkiego.
Czekajcie. Do głowy, ale jedno słowo muszę.
Rola społeczności żydowskiej na przestrzeni tysiąca lat była dla Polski bardzo ważna. Chcę to z całą mocą podkreślić. To jest Polin. To jest miejsce dla nas wszystkich.
Pierwsze jakie, ale natychmiast mi się skojarzyło,
Ukształtowane historycznie, umocowane kulturowo,
że mowa jest o restytucji dwóch państw.
w którym chcemy nadal razem żyć w tolerancji, we wzajemnym zrozumieniu i szacunku.
Dwóch państw na Bliskim Wschodzie. Czytając w Wikipedii, restytucja, ono ma kilka znaczeń, ale na przykład restytucja, przywrócenie czemuś dawnemu znaku.
Jako prezydent Rzeczypospolitej chcę to z całą mocą podkreślić. Życząc jeszcze raz wesołej Hanuki.
Restytucja to jest przywrócenie dawnego złożonego wymienienia. Restytucja to jest też zwrot skonfiskowanego mienia. No, tu akurat to jest nam znajome. E, tak, tu jest jeszcze kilka znaczeń, ale to są główne te trzy znaczenia. Może być tak. Jeżeli zacznie się na Bliskim Wschodzie,
Halo, sąsiedzie!
No?
Pan jesteś nowy na cmentarzu?
Nie, stary, tylko mi się spodobało i wróciłem.
prowadzić taką restytucję dwóch państw.
Nowy!
Będzie to pod bardziej e, ręką Stanów Zjednoczonych, te dwa państwa.
A, to witam sąsiada. Cieszę się, że kogoś
Biden. Ameryka niczego nie zacznie. To jest zasada, to się musi zacząć poza nią.
Panie i panowie, towarzysze i towarzyszki. Dzisiaj w Polsce obchodziliśmy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Żołnierzy, którzy po drugiej wojnie światowej walczyli pod ziemią z komunistycznym okupantem Polski. Walczyli po amnestii, walczyli do śmierci Stalina, a ostatni z nich poległ dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Dzisiaj młode pokolenie Polaków przywraca pamięć o bohaterach walczących z komunizmem. Ci młodzi ludzie prosili mnie, żebym powiedział Państwu o żołnierzach niezłomnych i uczcił tym wystąpieniem ich pamięć. Mówimy im cześć i chwała.
A i nawet za początkiem nie będzie stała.
Mówimy cześć i chwała bohaterom, ale ilekroć wchodzę do tego budynku przez bramę z napisem Altiero Spinelli, powtarzam sobie ich zawołanie.
To też zrobić Rosja. Nie
Precz z komunizmem! Śmierć komunistom! Dziękuję za uwagę. Panie i panowie, towarzysze i towarzyszki.
Pamiętacie, jak kiedyś mówiłem, że jeżeli dojdzie do konfliktów, to mogą być one dwa na początku niezależne od siebie i wydawać by się mogły, że niewielkie.
Pomścimy. Pomścimy.
A potem to się rozognij. I tak tutaj z tej głowy ja wyczuwam. To się zacznie lokalnie i może nie niewinnie, ale <laughs> lokalnie. I z tego wybuchnie ogień. Zabezpieczania korytarzy lotniczych. Są zabezpieczane jakieś korytarze lotnicze na niebie. I to na razie Ameryka tylko robi jako zabezpieczenie przed tym, co ma się wydarzyć. Ale to bardzo dziwne, bo w tym jest chciwy plan.
Chciwy plan.
Jest możliwość, że jeżeli w dwóch lokalnych konfliktach, jeżeli te lokalne konflikty wybuchną, to one będą miały być tylko taką zaczepką. One mają być elementem dużego planu, ale w zamyśle tego człowieka i na pewno nie tylko tego człowieka, Jest coś takiego, żeby właśnie sprowokować te dwa państwa do niezależnie od, niezależnie od siebie, to, to nie są państwa, które graniczą z sobą, do rozpoczęcia jakichś konfliktów lokalnych. I te państwa to zrobią, bo to ma tylko czemuś drobnemu służyć, to się uspokoi, a powstanie z, to, z tego coś innego, żeby był pretekst. Natomiast, uwaga, tak jak te Ameryka i jak inne państwa będą obiecać tym dwóm państwom, że potem to pójdzie takim, takim planem, będzie okej wszystko, to to nie pójdzie takim planem, a właśnie będzie rozognianie w tych dwóch punktach konfliktów.
Dawaj, mordo. Dawaj, mordo.
Przynajmniej taki jest plan chciwy, że przywódcy tych dwóch państw trochę zostaną na lodzie i będą miały wielki kłopot.
Na zdrowie, Krzychu. Dawaj, mordko. Dobrze mówisz.
Oby to nie tyczyło Polski, bo to jest pewne oszustwo.
Tak, ja też tak myślę.
I Polska by się stała kozłem ofiarnym.
Jak zawsze. Dawaj, mordko.
Jeszcze poczekajcie.
Czuję tą energię od ciebie, Krzychu.
Czy ja nudzę?
Nie nudzisz. Dawaj dalej. Piszę do ciebie z energią.
Ej, nie. Dobrze, wiecie co? Na takie pierwsze odczucia, bezsensowne, logicznie patrząc bezsensowne, jest wiele osób i w następnej audycji pokusimy się o następne osoby. Audycja już ma ponad sześćdziesiąt minut, więc nie chciałbym tutaj przynudzać i za długiej jej robić.
Nie nudzisz, Krzychu. Naprawdę nie nudzisz. Wiem, co myślisz teraz. Spotkasz się ze mną. Z Arturem Głowackim.
Pogoda tej zimy, powiem wam. Grudzień,
Będzie ciepły.
przeplatanka. Ale taka zimowa przeplatanka, zimowo-jesienna.
Tak.
E, styczeń, tak jak się zastanawiałem, e, taki dłuższy, mocniejszy epizod zimowy, ale mam wrażenie, że tym razem dość szybko przywita nas wiosna.
Raz przymrozi.
I obym się nie mylił z tym.
Też tak myślę. Przywita nas wiosna.
Zima najzwyczajniej przeciętna.
To będzie moment.
Pamiętajcie, że zima ma to do siebie, że jest pewien okres dość tęgiego mrozu. E, jest to związane z cyrkulacją wyżową, która na ogół przychodzi każdej zimy, e, też na nad obszar Polski.
Ale nie będzie go tej zimy.
To nie oznacza, że to jest tęga zima, to jest natura zimy w naszym klimacie. E, ja pamiętam zimę stulecia i ona była zimą stulecia.
Też pamiętam, Krzychu. Pamiętam dobrze.
Dobrze.
Chodziłem w dużych skórzanych kamaszach z onucami. To były czasy.
Ten schwab, czyli Szwab, pociągniemy go następnym razem na pewno, bo co drugi z was pisze to nazwisko. Nie wiem kompletnie, co to za człowiek, ale sobie go wyciągniemy.
Wyciągniemy tego szwaba.
Gregorek sześćdziesiąt sześć. Czy rządzący uciekną z Polski? Ja wam powiedziałem to, co poczułem.
Zadzwoń później lub poczekaj na linii.
To, co czuję, że rząd rzuci się władzę, cały czas powtarzam konsekwentnie i zobaczymy.
The number is currently busy. Please hold the line or call.
W tej sytuacji, która jest dookoła nas, nie byłoby to dobre, bo, bo to by komplikowało w ogóle naszą sytuację. Tak prawdę mówiąc, to e, teraz się czujemy nieswojo, a co by było, gdyby nikt nie był odpowiedzialny e, personalnie za to, co się dzieje w naszym kraju, no to by już było bardzo niebezpieczne. Mówię o odpowiedzialności też cywilnej. Do następnego razu, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Państwa.
Pozdrawiam, Krzychu, dziękuję Ci za to wszystko, co robisz dla Polski. Przygotowujesz nas na ten stres, który nastąpi. Dziękuję Ci serdecznie. Walczymy nadal o Polskę wolną i Polskę bezpartyjną.
Tu skrzynka pocztowa numeru osiem osiem dziewięć zero zero sześć.
Słucham cię, halo. Tak, słucham.
Oglądałem teraz naszego sąsiada Krzyśka Jackowskiego
No i co?
i pod tytułem jest film Pozamykane miasta dwa tysiące dwudziesty drugi. W tej chwili...
No a czy ty możesz tą Gosię usunąć? Bo przed chwilą mnie prosiłam, że, żebyś ją usunął, bo już ją głowa boli.
Tak, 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 muszę to znaleźć. Jest, dobrze, trzynaście tysięcy dwieście dwadzieścia osób.
No to znajdź to.
Rozumiesz? A jeszcze już się audycja skończyła, a jeszcze piszą komentarze. Jest po prostu ewenement.
To dobrze, muszę buty zdjąć, bo jestem u siebie i muszę buty zdjąć.
Zdejmij buty, a...
Jeszcze nie zdążyłam zdjąć butów, bo wiszę na telefonie. Stanęłam w butach i piszę pół godziny z ludźmi różnymi, bo piszą, napierdalają. A to jestem sekretarka czy centrum informacji, że tak do mnie piszą i tarabanią?
No chyba tak. Chyba lu- lubią...
Nie wiem, ja mam tyle znajomych, że mi mózg staje, nie dadzą mi siku zrobić nawet, ani się ubrać, ani nic. Każdy coś chce ode mnie.
<laughs> Dobre.
Jeden chce zdjęcia, drugi chce, żebym przyszła, trzeci jeszcze coś tam, no ludzie, żebym coś tam wysłała.
Zabawne.
Dajcie spokój, no przecież to jestem tak oblegana, że już naprawdę nie idzie wytrzymać, a nie mam czasu dla siebie.
Mhm. No dokładnie. Jedną minutę temu.
Dziadkowi nie można do... Dziadek, wyobraź sobie, ma taką skorpioną intuicję, bo to jest dziewiętnasty, że w oknie był, w oknie na mnie czekał i ja tylko przez okno podałam papiery. No, także nie musiałam nawet do chaty wchodzić, bo czekał na Madzię, że Madzia przyniesie. No i Madzia przyniosła, wiedział, że ja przyniosę, żeby nie zawiodła.
Aha. A ja, a ja słuchaj, ja byłem na zakupach w Aldi i kupiłem jeden kilogram cukru, bo myślę, że się z tobą podzielę.
No.
Chociażby cukrem. No i kupiłem trzy jabłka. Chyba dla ciebie, dla mnie. Co prawda ja już jedno zjadłem, ale zaraz idę spać. Podobno nie, niezdrowo.
Jak cukrem chcesz się dzielić? Nie rozumiem te, te twojej sentencji. Jak cukrem się chcesz dzielić ze mną?
No cukrem. Bo ty niedużo słodzisz, ale słodzisz. Nie, ty dużo słodzisz. Chyba tak.
A tu nagrywasz znowu. Dobra, ja się wyłączam, bo nagrywasz, bo twoje głupie teksty słyszę już nagrywane.
Sko- skąd ty mnie tak dobrze znasz? No nie, no nie. Rozszyfrowała mnie Ewka. Ojejku, jejku, jejku. Co ja mam z tym wszystkim, Krzychu? Powiedz, dlaczego mnie ludzie poznają po głosie? Charakterystyczne to już jest takie widocznie. Dziękujemy za uwagę. Do następnego programu.